Trzeci etap. Narożniki. Narożniki. Tutaj brutal force. Żadnych nie będziemy się uczyć skomplikowanych algorytmów, tylko proste ruchy. Musimy najpierw znaleźć sobie, jaki klocek tu będzie pasował, czyli biały, niebieski, pomarańczowy. Biały, niebieski, pomarańczowy. Akurat jest tutaj i trzeba go tak umiejscowić, żeby był tu, gdzie ma pasować, czyli w ten róg ma wejść. Dlaczego biały, niebieski, pomarańczowy? Bo tu jest biały, tu jest niebieski, tu jest pomarańczowy, czyli ten róg na pewno będzie biały, niebieski, pomarańczowy. A może być tutaj na przykład. W takim przypadku trzeba dojechać. Jak to robimy? Bardzo prosty algorytm. Prawa ściana w dół, dół w lewo, góra i powrót tutaj. Skoczył nam, skoczył. <coughs> Robimy to tak długo, aż wskoczy. Teraz może pokażę na innym przykładzie. Niebieski, czerwony, biały. Czyli będzie biały, tu jest niebieska ściana, czerwona. I to samo, żeby ten skoczył nam tutaj. Dół, lewo, góra, prawo. Nic innego, czyli tylko cały czas to samo. Dół, lewo, góra, prawo. Dół, lewo, góra i prawo. Skoczył, skoczył. Mam dwa górne już ułożone. Ten i ten. Elegancko. Następny. Zielony, pomarańczowy, biały. Zielony, pomarańczowy, biały. Idealnie tutaj. <coughs> To samo. Dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo. Skoczył. Robimy tak długo, aż wejdzie. Trzy już ułożone. Ostatni. Podjeżdżamy sobie dolnym. Elegancko. Biały, biały. Czerwony, czerwony, zielony, zielony. A może być obrócony różnie, bez znaczenia. Czyli dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo, dół, lewo, góra, prawo. Elegancko. Mamy całą górną warstwę ułożoną, białą i na bokach również. Zakończony etap trzeci. Jak na razie najtrudniejszy.